Cześć, z tej strony ja, Mateszek, dzisiaj jest ze mną Pajac.
No siema mordy.
No siemaneczko, mordeczki. I dzisiaj jest akcja, bo Pajac znalazł święte drzewo, wejść normalnie, wyjedź, a nie.
Normalnie wyjedź, a nie.
No, także pędzimy dzisiaj po nie, bo to jest naprawdę najświętsze drzewo z najświętszych drzew. Aż kupiłem, bo mnie stać, bo bogaty jestem.
No jak? A Bugatti jesteś?
Kupiłem lagi.
<laughs> Bugatti jest.
Nie, Bugatti nie. Kupiłem sobie chwytak do drewna. Także no. Tam podobno ma... Kersey chciałem powiedzieć. Tam podobno pajac ma uszykowane drewno dla mnie.
No mam.
No to bardzo dobra robota.
Mam nawet śnieg pod dachem, to wiesz.
No jak widać śnieg stopniał, kombajn jest kupiony.
Mam już...
Tak się cieszę z kombajnu. Tak trochę już rozgrzałem oleje, wszystko tam wymieniłem olej. <laughs> Wymieniłem olej, tam różne filtry powymieniałem, także kombajn gotowy do żniw.
A ja dalej szukam kombajnu.
Polecam Mati Kutno.
Ja dalej szukam kombajnu. Pingwin już sprzedał.
No to ode mnie kupisz, bo ja będę sprzedawał.
Niestety. No to może też tam się kupi.
No.
Mam już zboże na przyczepie. Do siewu.
Dobra, ja skręcam na bielaki. Pół kilometra mam do bielaków.
Ja to łyżkę podepnę.
Butla robi bang bang.
A ja na bucie robię klik, klik. <clears throat>
Mam nadzieję, że już śnieg nie spadnie, bo trochę odśnieżania było, nie?
Mhm.
Trochę lagów też było, tak na przykład teraz.
Kurwa mać. Jezu, jakie lagi. Co ty robisz?
W mordę jeża.
No jakie lagi, w pizderza to jest.
<laughs>
<coughs>
Co? Jakiś niebieski samochód u Mariana stoi? Co to jest? Czekaj, dojadę, zobaczę.
No.
Ej, Marian sobie nowy samochód kupił. Kurde.
O kurwa.
Panie, stój pan!
Co jest, panie, panie?
Panie, stój pan! Panie, stój pan!
Panie, uważaj.
Ty no! Ja jestem synem Mariana, on umarł.
Co jest?
On umarł.
Kto umarł?
Ja jestem synem Mariana, umarł, Marian.
Marian umarł? Marian nie żyje?
No, zatruł się.
Pajac, słyszałeś?
No.
No właśnie słyszałem.
Niestety.
O, Marian nie żyje.
Jakoś tak wyszło. No i mam problem z bizonem, bo zapłon mi nie bierze. Chodź pan, zobaczy.
No dobra, zobaczę. Ale co to za
Tu trzeba takiego fikołka zrobić przez bramę.
piękna maszyna.
No, dokładnie.
Mam
Biznesmen.
Chodźmy.
zamykać?
Zaraz, chodźmy tutaj, chodźmy tutaj, chodź, chodź.
No dobrze, dobrze, idę.
I tu jest bizon, no i on jest zrąbany właśnie. No nie wiem czemu.
A co z nim nie działa?
No zapłon nie bierze, gówno.
No to czekaj, pan spróbuje, dobra?
Rozumie pan. No pan zobaczy.
Tutaj kluczyk trzeba włożyć.
No wiem. Bierze?
No, jakoś tak słabo, czekaj. Tutaj kabelki jakieś trzeba. Bo tu widzę, kabelki pan ma na wierzchu.
No dawaj.
Dobra, uwaga.
O, bierze, pan jeździ, o kurde, fajnie.
O!
O, jak fajnie. O, dziękuję panu.
Dobra, odpalił. To zgasić?
O, tak.
Dobra.
Mogę panu czymś pomóc. Co pan tam robi?
Nie, nie potrzebuję. Niech pan mi na razie tylko pomoże wyjść.
<laughs> Dobrze.
No nie.
Dobrze. A to pan wyjdzie.
Dobra, ja już jestem. Dobra, to ja jadę, do widzenia.
Do widzenia.
A w ogóle jak pan ma na imię?
Akordeon.
Aha, dobrze, ja jestem Mati Kutno. Dobra, to do zobaczenia, może kiedyś wpadnę.
Aha, no to fajnie. Do zobaczenia.
Kurde, widzieliście? Poznaliśmy jakiegoś typa. A tak na serio to jest kolejny uczestnik naszego teamu.
Programu telewizyjnego show.
Akordeon. Przywitaj się tak teraz już oficjalnie.
Siema. Siema, siema. Uuu, siema.
Gwiazdy na przykład.
Siema.
Siemandero. <laughs> No to lecimy.
Jadę za wami.
Lecisz z nami tym? Drzewo wziąć? Fajny sobie sprzęt kupiłem do drzewa.
Tak. O, to jest takie coś. Fajne.
A ty wiesz, że to jest oryginalna maszyna? A my szukaliśmy w necie.
Walisz. To jest naprawdę?
No to jest oryginalna. 3500 chyba kosztuje.
Ja pierdzielę. Ja sobie kupiłem BMK.
No właśnie widzę. Bardzo dobra robota.
Ja będę ściągał
Biznesmen.
No bardzo.
swojego muzika.
Kurde. Panie, miałem 20 tysięcy, co sobie wydałem. Kurde.
Powie olejami pozalewane.
Rozumiesz, teraz. Kurde. O kurde, do rowu wjechałem.
Ma robot. No to jedzie ta już?
No jedziemy, jedziemy.
Czekaj, do rowu wjechałem. Mam laga strasznego.
No bo Mati Kutno traktorem jedzie i BM-ką.
O dobra, odlagowało się.
O, widzę.
Idziemy. Kurde, znowu do rowu wjechałem.
Pajac, co tak cię słabo słychać?
Gotowy?
Komu, kogo?
Pajac, co tak cię słabo słychać?
No, słuchajcie, słabo. Czekaj, bo muszę wyjechać z tego
No bo tak!
Nie rób przesterów, tylko normalnie mów.
rowu.
Dobrze. Musiałem.
Jadę już, Matik.
Jeszcze dalej.
Mateszek.
Ja. Witam.
Gdzie ty coś pojechałeś?
Kurwa mać.
Uważaj, bo pirat drogowy jedzie.
Kurde, kurde, no.
Co ty odpierdalasz?
No panie, no nie wyhamowałem.
Gdzie to drewno?
Tutaj, pa! Widzisz to?
O, rzeczywiście, nie.
To jest argentyński bag.
Coś tu jest.
Dobra, to ja je będę brał.
Dobra.
Ile pan chce?
Dobra, panie. O kurde, ale ciężkie.
16 tysięcy i jesteśmy dogadani.
Ile?
16 tysięcy.
16?
No mogę do 15.
No dobra, to stój pan, damy sobie tutaj pieniądze.
Szedł pan sceny,
Czekaj pan, damy
Dawaj,
bo z tym 20.
panu pieniądze.
O, zabiorę wam.
Ile?
15.
To nie jest prośba.
Dobrze.
Dziękuję. Miłego weekendu.
Ale proszę mi ustawić nie tak, proszę puścić, proszę puścić.
Dobra, ustaw
Do widzenia.
Ja tak bym prosił.
sobie.
Tak bym prosił.
Ja. Ej, panie, a ty jest za nami BM-ką?
O, właśnie, bo mam ten BMK.
Ja właśnie, kurde, kupiłem sobie nowego śmieciora.
Którą to X5 panie widzieli.
Rozumiesz, kurde, trzeba stresować, kurde, no.
Ja mam Lamborghini.
Wyremontowałem, szwagier sprzedał.
A ty to się tam nie odzywaj. To mój pierwszy samochód.
<laughs> Nie patrzcie, proszę. Witam.
No i co, nie sprzedałeś tej BMki z rządem?
Szwagier mi sprzedał. Naprawiłem, tylko że jeszcze ten, no wspomaganie i jeszcze chujowo chodzi, bo go nie ma.
<laughs>
Ale no, ale to się zrobi. P1 Agro.
Dobra, a kurde, karczet pan wjechałem.
Tak.
No co pan robi, no? No nie można tak.
Dobra, ja jadę na chatę, do widzenia, dzięki za drzewo.
Dzięki.
Gonimy go, gonimy go, musimy go ukraść.
Uważaj, bo...
O, wypadło panu.
Wiem, bo jeszcze nie zapiąłem.
Co jest? No wiemy.
Aha.
Dobra, jadę, nara. Dzięki, chłopaki.
No.
No i mamy drzewo świętej pamięci.
No i co teraz robimy? Jedziemy za nim za...
Ja będę chciał wypierdalaj na swojego gospodarstwo.
Panie, chodź pan, jedziemy za nim.
Raz, raz.
Dobra, no to jedziemy, widzowie.
No to jest pana warsztat.
Świętej pamięci drzewo. Normalnie wyjedzie, a nie zostało kupione.
Normalnie wyjeżdżam.
Jest, w końcu znaleźliśmy te drzewo. Bardzo dobrze.
Ja wiedziałem, gdzie ja je schowałem, tylko że on detektywem jeszcze nie szukał.
<laughs>
<laughs>
Niestety, no idź na swoje gospodarstwo, tam
Jakby ktoś nie był wtajemniczony, to z pierwszego odcinka to drzewo jest.
A, bo tutaj tak.
O Jezus!
O kurde!
Ej, to co?
Jezu!
Ej, to co?
Jezu!
Siejemy, ej.
<laughs> Co ty robisz?
Ej, to co? Siejemy. Ten Mati.
Co?
Siejemy.
No, dojadę do domu i siejem.
Dobra, to ja muszę teraz zboże wysypać.
Pomóc panom? Pomóc panom?
Jaki panu? Ty jesteś...
Nie, nie, dziękuję.
Już po imieniu sobie mówimy, facet.
Dobra.
No dobra, ja już zboże wysypałem, dobra.
Dobra. No kurde, co za dziadostwo, nie?
Możesz mi pomóc uszykować się.
Wjechałem do rowu.
Możesz mi pomóc uszykować się.
Dobra. Jadę BM-ką do ciebie.
No to jedź.
Dobra, ja muszę wyjechać.
Nie, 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 wracaj, wracaj, wracaj drzewo, wracaj. Zobaczycie sobie na odcinku, co zrobiłem.
O kurde! Czekaj. Myślałem, że się walnę.
Czekaj, muszę sobie drzewo wyprostować.
Ona przeleciała samolotem.
Dobra, wyprostowałem.
Dobra, opuścimy tam klimat kierownika.
O kurde, miałem logo teraz. Ja pierdolę.
Asfaltu nie porysuję, także wójt nie będzie mnie tu krzyczył.
Powie ci coś?
Co?
Nic.
Te drzewo prawie by mnie przed chwilą przewróciło, widziałeś?
Masz mało tych powietrza w oponach. Na pompuj są.
No, potem napompuję. Ale to wiesz, ciężar też ciągnę za sobą.
Znaczy nie, bo jak bez tego nawet to miałeś mało.
To jest ucisk, także no. Może, no trzeba trochę dopompować. Albo trzeba kupić, w następnym odcinku może zamontujemy wspomagacze. Że będą takie rurki odstawać.
O kurde ty! Wjechałem na kogoś pole.
Znowu mi się do bębki.
Nie obraźcie się.
Dobra.
Jak tam twój rozrząd?
Tu jest po...
Jak tam twój rozrząd, pajac?
Dobrze. Ja już go naprawiłem, tylko wspomaganie mi zostało.
Ale laga.
Ale lag. Ale lag.
Kurde, co ty robisz, Mati Kutno?
Aż mi się coś przypomniało.
No bo czekaj już.
Aż mi się przypomniało, jak telefon potłukłem.
B. A machanie ręką?
O kurde! No
Nie
Nie, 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 nie.
panie no!
Wtedy co powiedziałam Mati Kutno.
tylko pękło. No, a wiem.
Pajac, przyjedź tu do nas BM-ką.
Ja teraz siewnik ładuję 60 i tutaj teraz nie będę.
To masz problem, masz tu przyjechać.
A Marian tam wam wszystko posiał, nie? Przecież jest wszystko zrobione.
Tak.
O, to sobie młody zobaczysz, jaki kombajn sobie ostatnio kupiłem.
No, tak. Czekaj, wjadę. O kurde, wjechałem w twoje roślinki, ale to nic.
A ja zarysowałem właśnie złote Lamborghini.
Lamborghini, stanę sobie obok, zrobię sobie zdjęcie. Powiem sąsiadowi, że moje, ale będzie zazdrości, ale będzie go dupa bolała, ale będzie go dupa bolała.
Tak.
Ty jesteś synem Mariana, nie? A wiesz, że ta BMK stała u Mariana przez 1,5 roku?
Tak. O kurde.
Bo on ją właśnie nam ukradł.
Lambo też.
A to śmieszne.
Lambo też. No właśnie, Maria nam ukradł.
I...
Tak go nie lubiłem. Tak go, o, ale zajebisty, ale zajebisty, ale zajebisty.
Ja go nie lubiłem, ojca nie lubię.
To pan tego kupił?
O kurde. Ej, ja muszę pick-upa kupić na chwilę.
Dominator!
Tak, Dominator.
Dominator, on jest dominatorem, tak.
Dobra, to czekaj. Gdzie jest siewnik? Trzeba będzie chyba Dominatorem odjechać. Tutaj jest siewnik. Tak, tutaj jest siewnik.
Ogólnie muszę pożyczyć
No to musisz
To trzeba...
pick-upa.
odjechać, bo nie mam kluczyków.
Uważaj, niech pan tam patrzy, czy dobrze, czy akumulatory się nie palą.
Akumulatoru nie ma.
<laughs> Odpalił?
<laughs> No, nie paną, palą, ty, palą, nie palą.
Dobra.
Jedziesz.
Dobra, jak się nie palą, to jedziemy.
A jednak zapaliły się. Przepraszam.
Oh no.
Przepraszam.
Zapaliły się.
Tego nie lubiłem.
Płonie. Pożar.
Tego nie lubiłem.
<laughs> Tak go nie lubiłem, tak.
Dobra.
O, ty typie.
O kurde, ale mnie przechyliło.
A ja właśnie...
Kurde, jak to szarżuję tą 60.
Ty, ja nie wiem, jak to się stało, ale na dachu się znajduje teraz obecnie. O kurde. Panie, przecież zima się skończyła. Czemu pan tu ma śnieg?
To nie śnieg, tylko wapno, młode.
Też ma śnieg. Wszyscy mają śnieg. Wszyscy mają
No panie, ja hoduję śnieg. Nie, nie.
Stacja śniegu.
Nie, to wapno, wapno.
Kurde, zgasł mi. Dobra. Wyprowadzamy.
No i siłka.
U pana, ja pan, trzy kombajny pan ma.
Ogólnie muszę pick-upa pożyczyć.
No, pierdziele.
Ale będę sprzedawał już niedługo.
To pan mi, znaczy nie, ja mam fajnego bizona niebieskiego, zarąbistego.
Z PRL-u.
No
A
Nie widziałeś.
pan, co pan robił?
Belarusa to może sprzedawać.
BMK zarysowana.
Nie widziałeś tego, nie?
Dobra. O kurde, czekaj.
Kurwa mać.
Odpaliła.
Ej, muszę pick-upa pożyczyć.
O kurde.
Co?
Tak, to BMK zarysowana.
Muszę pick-upa pożyczyć.
Po co?
No bo muszę nasiona przewieźć.
Jedziemy, jedziemy.
Do siebie.
No właśnie, ja też potrzebuję.
Jedziemy, Matik, Kutno.
Kurwa.
Czekaj, myślę. Wiesz co chyba zrobimy?
Co zrobimy? To ja wyjadę.
Kurwa!
Nie, nie, nie. Trzeba odjechać. Lambo, Bambo.
Czym?
Lambo, Bambo.
O to...
Lambo bambo.
Kurde, ale lak.
No bo zapisuję grę.
Ja pierdzielę.
Kurde, w takim momencie.
<laughs> Ja pierdzielę. Co ty tam robisz?
Ja teraz zboże ty ładuję.
Dobra, ja ten. Ja kupię po prostu worki.
O.
Gdzie? Czekaj.
Kurde, nie, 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 nie. O Jezu, ty Jezu, jakie lagi. O Boże.
Dobra, kupię 3 worki.
Dobra, to kup. Ej, daj mi też tego.
Bo on kupuje, dlatego takie lagi.
Ej, kup mi tego menadżera. Znaczy daj mi menadżera.
Zaraz. Dobra, kupuję 4 worki.
Też muszę.
Najpierw niech ja swoje załaduję.
A ja sobie...
Żeby się nie pomylili. Nie, jedź pan, jedź pan, jedź.
Ale się tego pick-upa se wypożyczę.
Kurde, pojechałem to driftem i walłem w słup, znaczy w drzewo.
Ło!
To są zdania podzielone.
Dałeś mi już, ej. Daj mi tego.
Na odcinku se kupisz.
<laughs> Na odcinku sekund.
Nie jest odcinek.
Panie!
Pan koło i wjechał, ty!
To alkobus.
Ale się...
Dobra.
Właśnie, panie.
Nie.
Robi... No kurde, laga miałem, co jest?
Wybrany tylko pytanie.
No kurde, no.
No to elo. Dobra.
No ten gość nie wkurza już, zaraz wywalę.
Dobra, tutaj są twoje?
Ja pierdzielę.
Cztery pierwsze są moje. Cztery.
Dobra. O to! O tutaj mi się tak się zajebiście teraz.
<laughs> Kurde!
Po lewo będą moje, o.
No dobrze, widzowie, skręcamy.
Tak? O!
O!
No i gitara, kurna, dobra.
Dobrze, widzowie, też skręcam. Tu, pa, to, ko, pas.
O! Ja...
Kurwa, no co ty robisz?
<laughs> Co się stało?
To jest realia tej gry tylko.
Pomieszamy się.
Jeden worek jest za tym, za...
No czemu mu mówisz?
Czekaj, przeniosę pan.
Czemu mu mówisz?
Nie ma tu nic.
Gdzie ty masz taki siewnik?
<laughs> Kupiłem sobie.
Kiedy?
Ukradł. Ukradł.
Kiedy ty kupiłeś taki siewnik?
Dawno.
Ja nawet nie wiedziałem. Ty taki siewnik masz. A serio, ty ja nie wiedziałem. A prasa?
Co tu się...
Ej, a ty ma coś tą prasę sprzedać.
Sprzedałem ją dzisiaj.
Serio?
No.
No.
Co tu się stało?
Bo się z akordeonem na nią wkurzaliśmy.
Ja pierdolę.
No. No lagowały.
Dobra, ja jadę siać.
Strasznie.
Dobra, ja też jadę, tylko na swoje gospodarstwo.
Dobra, ja teraz zacznę siać.
A idę wyrywać foki.
Jęczmień. Ja dzisiaj sieję jęczmień.
O kurde. Chciałem pana wyprzedzić, ale coś nie pykło.
Do Holandii. O Jezu! Przypomniałem się.
O kurde, padłem w poślizg. O nie, kurde.
Na moim byłem w polu jeździsz.
No, mam uprawnienia, to mogę.
Kurde, pamiętam te pole.
O, patrz jak pan...
Nie masz uprawnień. Gdzie ty jedziesz?
Kurde, dziadostwo. No co pan robi?
No kurwa!
No pan teraz naprawia to.
Bez kierunkowskazu, patrz, patrz, widzisz to?
No co? Kraksa się stała.
Tak to się robi, kurwa.
Dobra. Powiem tak.
Dobra.
Ten siewnik sprawdza się. Odjedź pan. Ja muszę ładnie sobie wycofać.
Sprawdza się. Co to za się... A kiedy ty ten siewnik masz, bo ja nie...
No ukradł, no ukradł.
<laughs> Serio nawet nie wiedziałeś, że go pobierasz?
Od Mariana.
No nie, ty ja już nie pamiętam, bo to było <laughs> we wakacje, to wiesz.
Ale stał cały czas w garażu.
Serio? A ty mi się...
Wszystko się ładnie sprawuje, panie.
Mi tak inny. Kurna mać! Pizdę jeża, no.
A kiedy będzie ta perspektywa pajaca?
Jadę zobaczyć.
Nie wiem, kiedyś.
Nie wiem, kiedyś.
Może kiedyś. No co ja robię? Pizdę, o dobra.
Co ty mówisz?
<laughs> Kurde.
No i siejemy sobie jęczmień.
Dobra.
O, widzę pajaca jak jedzie.
Dobra.
Bardzo śmiesznie.
Jadę.
Weź coś śmiesznego zrób.
Spoiler. Spoiler zrobiłem.
Kurde, w drzewo walłem.
Ja też.
Spadłem tutaj do rowu.
Ja se spoiler zrobiłem. Z worków.
XD.
<laughs> Tak to się robi. Wiejski tuning. O.
Dogonię cię.
<laughs> Bardzo dobra robota.
No. Bardzo dobra robota.
Bardzo dobra robota.
Mucikutno. Wiem, byłem Niki. Dziura wykłuta.
Kurde, no.
Teraz masz po konserwach chce mi ciągnąć druta.
Emeryty jeżdżące, no. Emeryty jeżdżące, ty. One chyba pokonują prędkość, ty.
Ojciec lekarz. Matka adwokat.
Ja nie wiem, ty. No zobacz, co to za emeryt.
Wygrałem wyścig, kurna. Dobra.
Przegrałeś.
Z emerytem.
O kurna. Też tu pierdolił. No to...
O nie, nie hamuję!
A! Ja się nie przewróciłem. A.
<laughs> Koniec. BMK rozwalona.
Jezu, przecież masz hy, hy, hy.
<laughs> No już, o.
Hy, hy, hy. A. O! No i... No spoilerów.
O kurde.
Dobra, ładujemy tym.
Bardzo dobra robota idzie.
Tego da się drze! Kiedy pizza? Dobra. Wiemy.
To jest. A dobra, bo tu nie mogę wjechać.
Wybieramy.
Żelaga miałem.
Dobrze idzie, powiem wam, tym siewnikiem. Ale jest trochę mały.
O kurna! Już mam pełny siewnik? Ale jaja. Dobra, gitara.
<laughs>
Ty masz szerszy siewnik ode mnie pewnie.
Nie wiem.
O ma.
Ale to jest tak.
Ja mam dokładniejszy.
A ja nawet nie wiem, czy mam.
Ty, na jakie pole mogę jechać, ty? No bo ja nie wiem.
Kurde, laga mam.
Okej, na które pole jechać?
Chyba. Kurde, laga mam, ja pierdzielę.
Ja wychodzę do pulpitu na chwilę.
No pole 21. No kurde ma!
Dziadostwo.
No dobra, to będzie koniec tego odcinka, nie?
Już?
No.
O, dobra, cięło się.
To co, widzowie? Do zobaczenia. Do następnego odcinka. Na razie i...
I...
Cześć.
Siema.
Chuj.
Siemanero, do zobaczenia za tydzień.
No to elo.
No to elo. No to elo.